Szanowni Państwo, konkurs Świeć się z Energą jest organizowany po raz siódmy. W tej edycji konkursu wzięły udział 222 miasta. Był on rozstrzygany na początku na szczeblu regionalnym wojewódzkim, a później na szczeblu ogólnopolskim. Państwa miasto, czyli miasto Marki, zostało wybrane najpiękniej oświetlonym miastem województwa mazowieckiego. Wydaje mi się, że sukces jest tym większy, że Państwo pokonaliście Warszawę. Doprecyzuję, chodzi o tą Warszawę, która leży koło Marek. W imieniu Energa bardzo serdecznie Państwu gratuluję i życzę podobnych sukcesów w przyszłości.
Ogromne podziękowania należą się mieszkańcom Marek, ponieważ po raz kolejny udowodnili, że jesteśmy bardzo aktywnym społeczeństwem, które no, lubi angażować się w różnego typu konkursy, które przyczyniają się nie tylko do kształtowania naszej przestrzeni, ale również do wsparcia organizacji pozarządowych, które no, też działają na rzecz miasta, na rzecz mieszkańców, nas wszystkich. Także jeszcze raz gorące podziękowania dla wszystkich, którzy oddali swoje głosy na Marki w konkursie.
Bardzo dziękujemy serdecznie za udział w konkursie i oczywiście zapraszamy jak zwykle ponownie.
My przede wszystkim dziękujemy Państwu.
I zapewniamy, że tak jest.
Że tak się dzieje.
Rzeczywiście to najlepsza rada.
Cieszymy się bardzo.
Rzeczywiście młodzi korzystają i skorzystają bardzo.